O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną wystrzałową partię, w której, no, popisów taktycznych, moi drodzy, będzie dosyć sporo. Christophfer Lutz kontra Ľubomír Ftáčnik. Dwóch arcymistrzów, moi drodzy, przy desce, rok dwa tysiące. Partia miała miejsce w Niemczech. Myślę, że tyle słowem wstępu, nie będę przeciągał, siadajcie wygodnie z kawką czy też herbatką w dłoni, wypatrujcie tych kulminacyjnych momentów, bo będzie ich tutaj trochę, ale będzie taki jeden kluczowy, główny, na którego warto, moi drodzy, poczekać. Dobra, wszystko rozpoczęło się od posunięcia E cztery, kiedy czarne odpowiedziały C pięć. Mamy obronę sycylijską. Wariant Najdorfa będzie, moi drodzy, odklepany, czyli mamy linie, które już mam nadzieję znacie. W tym momencie pada ruch A sześć. Wariant Najdorfa dosyć ostre pozycje tutaj gwarantuje. No i jeżeli, moi drodzy, lubicie grać obronę sycylijską, no to powinniście, powinniście poznać te oto tutaj warianty. Dobra, mamy A sześć, dosyć złożony, złożony jest to debiut, no ale dobra. Jakie podejście mogą mieć białe? Mogą oczywiście zechcieć, moi drodzy, zraszować na królewskim, pójść do, przejść do jakiegoś F cztery w razie możliwości. Mogą też wybrać linię z długą roszadą i goniec E trzy. Tak poszło w partii. Jest to atak angielski, rzekomo tak to się, moi drodzy, nazywa. Plan jest mniej więcej tego typu, żeby zagrać hetmanem D dwa, zrobić długą, no i <laughs> po F trzy pójść G cztery, G pięć, jak na byka, na króla, który oczywiście... Oczywiście, no nie są takie oczywiste, chociaż głównie roszuje na królewskim, znajduje się na G osiem, więc chcemy jak najszybciej otworzyć pozycję, włączyć tam swoje ciężkie figury i zrobić miazgę. Tymczasem czarne planują zupełnie coś podobnego, tylko na przeciwległym skrzydle, czyli chcą tutaj atakować, dojść do jakiegoś tam B cztery, włączyć ciężkie figury na C, jedyną otwartą linię, którą mogą dysponować i też zafundować kilka przykrych niespodzianek. Zobaczymy, jak to wyjdzie w partii. Mamy E pięć, skoczek odrzucony, moi drodzy, na B trzy, jak widzicie, no i goniec E sześć. To są takie standardowe procedury w tych ustawieniach. F trzy. F trzy ogranicza skoczka, szykuje jakieś G cztery, zaraz hetman D dwa, długa roszada. No niech się dzieje. W tym wypadku, moi drodzy, w tym wypadku, w tym momencie jest dużo możliwości. Skoczek B D siedem, goniec E siedem, to są ruchy jak najbardziej. Można od razu iść też pionem na B pięć. Tutaj mam jednak H pięć. H pięć. Dosyć ciekawa, ciekawa próba, moi drodzy, ograniczenia posunięcia G cztery, ograniczenia tej możliwości. I wierzcie lub nie, to jest ruch, który skutecznie ogranicza atak na, na hetmańskim. No bo przez długi czas G cztery będzie jako tako, jako tako niemożliwe. Hetman D dwa, no trzeba, moi drodzy, być konsekwentnym w swoim działaniu. Skoczek B D siedem, długa roszada, zaraz król B jeden, profilaktyka, wieża C osiem, to o czym mówiłem, król B jeden w tym momencie, goniec C siedem. Wszystkie lekkie w grze. U czarnego można roszować. Prawie wszystkie lekkie w grze, u białego nie można roszować, bo już zroszowały. <laughs> Wiadomo. Goniec D trzy w tym momencie. Dla gońca tutaj troszeczkę ciasno, więc albo goniec C dwa, albo goniec, goniec D trzy. Być może do jakiegoś F cztery, być może H trzy i dopiero G cztery. To są plany, które mogą wystąpić tutaj w tym momencie. Oczywiście B pięć jest, jest też ruchem. Jak widzicie, nie można zagrać hetman A pięć, ale hetman C siedem będzie można zagrać z koncepcją B pięć. Dobra.
No i pada B pięć w tym momencie. B pięć od razu. Hetman C siedem być może jest w planie zaraz. Z roszadą jeszcze tak naprawdę troszeczkę czarny się ociąga. Być może celowo. W tym miejscu H trzy. H trzy oczywiście będzie przygotowywało G cztery, ale tutaj dobry ruch, kolejny ruch pionkiem, moi drodzy, z H. H cztery. A zafiksowanie tego piona i tutaj, moi drodzy, jako tako G cztery jest możliwe, ale czy to jest dobry ruch teraz? Może tak, może nie, kto to wie. F cztery idzie. Jak nie tędy, to tędy. F cztery, nadgryzanie, moi drodzy, centrum. Trzeba tutaj troszeczkę pootwierać swoim figurom, dać troszeczkę więcej przestrzeni. No i dopaść króla, który być może zostanie na E osiem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Hetman C siedem. Tutaj nic czarny z tym fantem nie robił, są gotowe na bicie, ale tu ani bicie, ani przepchanie nie pada w partii, tylko wieża z H na E jeden. No to jak nie tędy, tutaj wszystko zamknięte, to wieża wraca do centrum, no bo tędy będzie prowadzona, a tak być może w centrum chcielibyśmy wszystko pootwierać i nadać swoim wieżom siłę. Skoczek B sześć. Skoczek może troszeczkę namieszać, moi drodzy, wierzcie lub nie. Więc w tym momencie czarny, czarny, hmm, pomyłka kolorów, normalna sprawa. Biały monarcha mówi do gońca, słuchaj, mam dla ciebie propozycję, zlikwiduj go. Płacę jak za prezydenta. No i goniec wybił, moi drodzy, na, na B sześć, hetman bije B sześć. Wymiana. Goniec był, no, nie najgorszą figurą, ale ten skoczek mógł być, mógłby być tutaj znacznie bardziej wredny, więc takie figury po prostu się zdecydowały białe pozbyć. I skoczek D pięć teraz hop, proszę bardzo. Skoczek centralny, skoczek dobry, moi drodzy. Hmm. Co grać w tym momencie? Można było pójść, pójść taką ideą, żeby po prostu tego skoczka wybić, ale po E D, no tutaj, tak, wszystko się zaraz potwiera, król w centrum, co to w ogóle jest? Wieża H pięć było propozycją, żeby oczywiście tu, tu bronić, przeciwdziałać się otwierającej się linii E, ale po goniec E dwa wieża wisi, no. Być może goniec, goniec, być może wieża F pięć. O pomyłce figur tu też już coś było ostatnio. No nie wiem, można było wybić, bicie, bicie, wieża bije. Mhm, coś takiego mniej więcej zagrać. Ciężko powiedzieć, kto to jest stoi lepiej. Może goniec teraz, teraz F trzy, żeby tutaj pobronić. Nie wiem, zaproponować wymianę wież. No, jeżeli nie roszada, no to wieżą być może trzeba właśnie wyjść tędy. To taka elastyczność została zachowana ze strony czarnego, no bo pion poszedł na H cztery, więc roszada jest pod znakiem zapytania i wieżą można wejść, <laughs> no tak troszeczkę nietypowo. Dużo osób początkujących tak wieżami wchodzi do gry, nie wiem czy zauważyliście, gra bandowym pionkiem gdzieś tam i wieża łup, łup. <laughs> Zazwyczaj jest to kiepski pomysł, chociaż wiadomo, wszystko zależy od, od pozycji, tak? <clears throat> Kiedyś Alechina zapytano, mm, <laughs> podobno, jakie damy pan woli, czy te, czy te na szachownicy, czy te w realnym życiu. I on powiedział, że wszystko zależy od pozycji. <laughs> Taki tutaj żarcik. Hetman, moi drodzy, D osiem poszło w partii. I teraz ruch C trzy, profilaktyka. Zobaczcie, ile mm, czasu, ile temp poświęcają tutaj zawodnicy, szczególnie tutaj grający bierkami koloru białego, żeby to wszystko poustawiać tam. Król B jeden, ktoś by mógł powiedzieć strata czasu. Teraz, moi drodzy, C trzy, strata niby czasu.
Tutaj przygotowanie jakieś H trzy, strata czasu. Nie, to wszystko jest, moi drodzy, właśnie gra na, to jest gra na, na najwyższym poziomie, na, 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 na. Dlaczego poszło C trzy? C trzy przeciwdziała temu, tutaj, moi drodzy, nie daje dostępu dla wieży do, do C dwa i przy okazji goniec będzie cofany na C trzy. A właśnie, i być może będzie przerzucany na tę przekątną. Zobaczymy. Krótka roszada jednak ze strony, moi drodzy, Lubomira. Lubomir zroszował i zadowolony. No w końcu, tutaj zafiksowane jest wszystko. Nie wiem, czy będzie można się bezpośrednio bardzo szybko dobrać dla, dla króla do skóry. No a może będzie. Goniec C dwa z planem wcześniejszym i w tym momencie wieża E osiem. E, tutaj się zgodzę, bo ktoś mógłby powiedzieć, że po roszadzie, mm, po roszadzie może było wybić gońca. Jak najbardziej. Ten punkt był później słaby, po podejściu gońcem to, to może podwisać. To, to taki, tak na dobrą sprawę i tak będzie podwisać. Ale ten goniec, jak go cenicie w skali od jeden do dziesięciu? To jest dobry goniec, aktywny goniec, czy, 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 czy niekoniecznie? No zdecydowanie gorsza figura, w ogóle przerośnięty pion, który nie ma póki co żadnych perspektyw. Skoczek jest świetny, więc nie wymieniamy świetnej figury, moi drodzy, za figurę byle jaką, tak? Goniec C dwa, wieża E osiem i w tym momencie bicie mogło przyjść do głowy i po odbiciu czy to hetmanem, czy to wieżą wziąć pionka na D sześć. Prostolinijność, tak? No ja bym tak pograł. Tutaj jednak skoczek bije F sześć i po moi drodzy e, goniec bije F sześć, goniec może troszeczkę się rozegra, znowu pionek wisi. Znowu niby można brać. Ale zanim tutaj będzie jakiś atak w ogóle wyprowadzony, znaczy wyprowadzony już jest, zanim będzie tutaj e, chęć po sięgnięcia, co ja w ogóle plotę za głupoty. <laughs> Zanim jeszcze weźmie pionka na D sześć, czarny, biały, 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 to zagra, wiadomo, po Sylwestrze jest, moi drodzy, wybaczcie. F pięć. F pięć. Ciekawa sprawa. To jest, moi drodzy, to jest sprowokowanie. Sprowokowanie czarnego, żeby wybił tutaj na B trzy. Po to zainwestował czas z ruchem C trzy, biały, żeby to później odbić gońcem. No i ten goniec będzie świetny. Ten goniec będzie świetną figurą. Przy tej wymianie, no tutaj biały jest już zdecydowanie lepszy. No ale tutaj nie ma, nie ma, nie ma alternatyw, no bo goniec jeszcze, moi drodzy, D siedem był opcja. Ale co to jest za goniec? To nie wiem, może jakieś takie naraty, ale wtedy zamykana jest linia C, no nie o to chyba chodziło czarnemu zupełnie, więc jak widzicie, branie pionka. Jeżeli widzimy dobry ruch, to trzeba poszukać lepszego, tak? Takie standardowe procedury, że tak powiem. Bicie, bicie i to jest, to jest moc, to jest monstrum. B trzy. Ha, goniec B trzy, monstrum. Wisi tu. Wisi tu. Co robić? Hetman A pięć, moi drodzy. Chcesz, to bierz. Mhm. Chcesz, to bierz, mówi Lubomir. A wiecie, co robi w tym momencie Christophfer Lutz? Nie bierze, wieża G jeden wraca. I plan jest tego typu G cztery. Teraz jak już jest wszystko dobrze ustawione, to G cztery. Aha. Po biciu nawet w przelocie otwiera się linia G, zdwojenie ciężkich figur, gdzieś tam później wejście hetmanem i Ciężkie tematy. Ciężkie tematy dla czarnego. Czarny będzie oczywiście szukał swojej szansy, być może tędy jakieś zdwojenie i, i łubu-dubu. B cztery. No ale który goniec jest lepszy? <laughs> No ten na B trzy, ewidentnie. Wieża z E, moi drodzy, na D, żeby oczywiście bronić tutaj pionka. Pionek teraz jest nietykalny, ale ten pionek jest poza kręgiem, po-, poza zainteresowaniem kompletnie tutaj Christophera. On ma inne hobby, on go nie interesują te pionki, go interesuje król, który jest na G osiem, moi drodzy, G cztery. Bicie w przelocie H G, tak można, jeżeli ktoś jeszcze nie zna tego posunięcia. Bicie tutaj na G trzy. Jak rozpę-, jak, jak rozpędzić? Jak rozpędzić lokomotywę, to zapewne biały wie doskonale, ale jak zatrzymać tę lokomotywę? Da się? Zobaczymy. Król schodzi, moi drodzy, z, z podwójnego związania, no bo pion był, moi drodzy, związany i ten pion był związany, więc królem trzeba odejść, profilaktyka. No i teraz wszyscy by zagrali zapewne pozostałą wieżą tutaj z D na G jeden, żeby prowadzić atak i później jakieś H cztery. Tutaj jednak H cztery od razu. Co to jest, ktoś powie? Przecież goniec może bić. Jak najbardziej mógłby wybić stępem na wieżę, ale wierzcie lub nie, wieża wierzcie, że tą wieżą wcale nie trzeba by było odchodzić. Wieża H jeden. Jeżeli tu zostałoby wzięte, to hetman D pięć. Grozi mat. I tutaj są problemy duże. Wierzcie lub nie. Więc tutaj mm, biały mówi, że taka przynęta swojego rodzaju. Chcesz, to weź na H cztery. Nie jest zainteresowany. Hetman B sześć. Już widać, już widać, że jakaś tam koncepcja jest pójścia na, na A. Ale już widzimy, że czarny się spóźnił. To już jest za późno. Ten atak jest zbyt wolny. Niestety. Idzie H pięć, moi drodzy. Nie, no, idzie H pięć. Hetman jeszcze C sześć w tym momencie. <laughs> Hetman C sześć, żeby wziąć pod kontrolę to pole, no bo tutaj jakieś tam maty by groziły. No ale na dobrą sprawę, na dobrą sprawę jest to wszystko, tak jak już mówię, za wolne, to jest po wszystkim. Goniec D pięć, wstępem jeszcze na hetmana. Hetman D siedem. Nie ma pomysłu na, na atak. Znaczy może nie tyle nie ma pomysłu, co nie do końca wie, jak zrealizować go w tym momencie, by, by być może po prostu przespał swoją szansę. Być może wcześniej tymi pionami trzeba było iść, chociaż ciężko mi teraz powiedzieć. Trzeba było się też zajmować na bieżąco tym, co groziło, tak? No bo wiadomo, mamy jakiś plan, ale musimy też być elastyczni i musimy reagować na to, co robi przeciwnik. Tutaj czarny król na F osiem patrzy i już wie. Jak Hitler, moi drodzy, w czterdziestym piątym. On siedział w bunkrze, on już wiedział, co nadciąga. Tam już być może tabletki z cyjankiem już są na stole. Wyciągnięte w razie czego. <clears throat> No ale partia trwa, tak? Wieża z D na, na G jeden. Wieża C pięć. O! Może oddanie jakości? No bo goniec jest potworem, może trzeba to po prostu wybić. Może zdwojenie tutaj? Pozostała wieża na, na, na C osiem. I tu? No jakieś kontry, jakieś kontry. Jakie kontry, moi drodzy? Porównajmy siłę tych figur. Gońca do gońca. Porównajmy siłę tych wież. No to raczej nie ma o czym mówić. No i oczywiście otwarta linia G i jeszcze ten pion. No dobra, H sześć poszło w partii. W tym momencie, no chyba należy to wybić, tak? No bo tutaj są problemy, rzecz jasna. Bicie, bicie, to jest potrójna siła, moi drodzy, tylko jest dwóch obrońców, więc no raczej trzeba to wybić. Oczywiście przepchanie, Może być też olbrzymim problemem na, na dłuższą metę. Tu poszło, moi drodzy, bicie na H sześć i nie ma ratunku <laughs> dla czarnego, wierzcie lub nie. Bo, bo oczywiście hetman bije H sześć. No ale król E siedem. I w tym momencie doczekaliście się kulminacyjnego momentu, więc siadamy wygodnie, kawka, herbatka, nie wiem czy dopita czy nie. W każdym razie to jest ten moment. To jest ta chwila, kiedy trzeba znaleźć wygrywające uderzenie. No, moi drodzy, krytyczny moment, taki critical position. Co zagrać w tym miejscu? Jak kontynuować atak? No stoi to dobrze, stoi to obiecująco, ale jeżeli prześpimy swoje szanse, jeżeli, moi drodzy, tutaj nie, nie będziemy potrafili tego mm, doprowadzić do finału, no to nie wiem, może czarny się rozegra i nie jest powiedziane, że, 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 że tutaj przegra, przegra partię, tak? Materiał równy jako tako. Co grać? Dobra, jeżeli widzieliście ruch, moi drodzy, hetman bije F sześć szach. <laughs> Oddanie hetmana. Tak, dokładnie. Poświęcenie, moi drodzy. To gratuluję. Coś w stylu Michała Tala poszło w partii. Bo król bije F sześć. Jak atak kontynuować? No, no bo ktoś widział hetmana bije, no to super. Widziałem to, ten ruch. <laughs> Haha, jestem dobry. No jesteś dobry, to jak kontynuujesz grę? <laughs> Oddanie, moi drodzy, wieży jeszcze na, na, na D D deser wchodzi tutaj w grę. Wieża G sześć szach. <laughs> Poważnie, tak. Motyw polega na tym, moi drodzy, że oddajemy dwie ciężkie figury. Hetmana i wieżę. <laughs> Wiadomo, wygląda to jak szaleństwo, ale te dwie figury wystarczą, żeby zamatować w pięknym stylu. Po król, moi drodzy, E siedem idzie F sześć szach. Czarny poddaje partię. Pytanie dlaczego? No bo grozi mat, moi drodzy. Grozi mat w jednym. Po król tu czy tu. Wieża G osiem, checkmate. Ajajajajaj. Czy widzieliście motyw, moi drodzy, który polegał na oddaniu dwóch ciężkich figur? Bęc. Goniec leci. Bęc. I koniec. Coś niesamowitego. Ależ to pograł biały. No, ja jestem w szoku. Takie partie, moi drodzy, mi się nie zdarzają. Powiem szczerze. Znaczy, yy, zdarza mi się przegrywać, to tak. Ale czy moi przeciwnicy tak pięknie potrafią zamatować, poświęcając dwie ciężkie figury? Uff, jak tam z waszymi poświęceniami, moi drodzy? Dziękuję za uwagę i oczywiście do usłyszenia.